Pokażę, jak rozwiązać cztery zadania z przedmiotu MES na uczelniach technicznych w Polsce. To jest zadanie numer 1. Jest to kratownica z prętami o trzech różnych przekrojach i zadanie wymaga wypisania reakcji w podporach, wykonanie sprawdzenia, to czy są na kartce, oraz wypisanie naprężenia normalnego w programie ABAQUS, to się nazywa S11. No i dobra, pokażę, jak to zrobić. Trzeba wejść do Abaqusa. Pierwsze co to set work directory. Jest to o tyle istotne, że bez tego ABAQUS nic nie policzy. Funkcja job, czyli ostatni krok, jest niewykonywalny, jeśli tego się tutaj nie zrobi. No więc dobra. Zadanie pierwsze. Nowy folder. Ops. OK. I teraz Ctrl S i nazwiemy test 1 nasz projekt. OK. Warto co jakiś czas zapisywać. I tak, pierwsza rzecz, create part. Ogólnie troszkę postaram się coś tłumaczyć, co robię, ale ja też tylko dopiero to teraz zaliczam, więc średnio znam ten program. Ten program jest bardzo rozbudowany. Polecam obejrzeć przed tym filmem serię tutoriali wykładowcy brytyjskiego Ahmed El Kadi na YouTubie. Dobra. To będzie 2D planar, wire i approximate size trzeba tak dobrać, żeby obiekt się zmieścił w tym. To są milimetry tutaj. Ogólnie w Abakusie nie ma jednostek, tylko trzeba jakby samemu pilnować wszystkich jednostek. Więc tutaj widać, że mamy A jest równe 700 razy 2 tutaj to jest najdłuższa odległość, będzie 1400, no to wpiszę 1500. Ok. Teraz tak. Można albo rysować ręcznie, nie? Albo wpisywać tutaj w okno. Więc ja tak zrobię, żeby rysunek był w miarę centralnie.
Dobra. I teraz tak, tak. I bardzo istotne jest, żeby nie robić linii podwójnie, tak? Więc trzeba, jak się, tak na przykład jak tu doszedłem, hops, hops, to escape, jeszcze raz opcja i dopiero rysuję, a nie, że znowu idę tu, klikam tu i tu, bo to będzie źle wtedy. Ok, ponieważ stworzyłem ten pierwszy czworokąt, wpisując tutaj po prostu punkty, to nie muszę tego mierzyć, tak? Tutaj są, tak się mierzy. Ale można dla sprawdzenia zobaczyć, czy się zgadza. No zgadza się. Oczywiście można to narysować kompletnie od ręki i potem to wszystko wymiary pozmieniać. Lub jeszcze dodatkowo można nawet jakieś blokady porobić, tak? Typu na przykład powiedzieć mu, że te wszystkie cztery są tej samej długości. Jak się wtedy ustawi jedno, to wszystkie cztery się zrobią tej samej długości. Ok, to jest wszystko. Done. Ok, no i teraz trzeba stworzyć materiał. Jedyne, co jest potrzebne do tego zadania, to 2,1 E do piątej moduł Younga. To jest w megapaskalach i 0,3. Ok. Teraz trzeba stworzyć przekrój. I trzeba będzie stworzyć trzy przekroje, ponieważ są tutaj trzy w zadaniu, więc trzeba go jakoś nazwać, żeby to potem rozpoznać. Więc na przykład przekrój 10 na 10 i to trzeba wybrać beam i truss, czyli kratownica. I trzeba wpisać pole przekroju. 10 na 10 to 100. Kolejny przekrój. Po kolei, czyli tam jest drugi w kolejności kołowy. No i było tam 5,64. Więc oj, 5,64 razy 5,64 i razy 3,14. 99,88. I ważne jest, Abaqus jest programem amerykańskim, więc kropki tutaj wszędzie muszą być. Przecinków nie zaakceptuję. Ok. I trzeci przekrój.
7 na 7. 7 razy 7, 49. Ok, teraz jak te przekroje są stworzone, to trzeba je przypisać pod ten nasz rysunek. Najpierw zrobię cienkie. To z shiftem się zaznacza. 7 na 7. Ops. Tak jak na rysunku, tak? A gdzie on jest? O, tu cienkie. 7 na 7, teraz grube. Te. Done. I kołowe to są te tutaj przekątne. Ok, wszystko jest zielone. Można kliknąć Done albo Escape, żeby wyszło z funkcji. Teraz kolejny krok to jest Assembly. Teraz w przypadku tego zadania Assembly to takie po prostu kliknięcie tu i kliknięcie tu i już. I w sumie tak na zajęciach to najczęściej nikt nie wie w ogóle, co to jest, co to robi. To jest mniej więcej jak złożenie w Solidzie. Czyli na przykład jeśli byśmy tworzyli więcej niż jedną część, bo tu mamy po prostu jeden element, a jakbyśmy stworzyli, nie wiem, jakiś dwuteownik, potem jakiś, nie wiem, płaskownik, coś, nie wiem, jeszcze jakieś łączenie śrubami czy coś, no to potem to trzeba złożyć jakoś. I to się właśnie dzieje tutaj. Jak się klika instance, to tutaj by się pojawiło więcej części. Jeśli się wkłada się to wszystkie, to jest widok 3D, tylko po prostu mamy część 2D. I wtedy to ma większy sens. A w tym wypadku no, instance trzeba stworzyć, ale tu się po prostu nic nie robi. Tak? Bo to jest jeden element. I tak samo step. W tym wypadku potrzebujemy linear perturbation. Tu się nic nie robi, tylko OK. Teraz load. W load się robi dwie rzeczy w tym przypadku. Ustawia te podpory, warunki brzegowe i siły. Więc najpierw zrobię podpory, co się robi tym guziczkiem. I podpory muszą być w initial, w step initial. Jeśli wybierze się tu ten stworzony przed chwilą step, to tak samo jak w przypadku niezapisania projektu, no nic się nie stanie, Abaqus tego nie policzy. Tu trzeba wybrać Displacement Rotation, Continue. No i po kolei najpierw ten.
I ten nie ma kółeczek, więc jest blokada w dwie strony. Czyli U1 to jest X, U2 Y. OK. I widać, takie coś się stworzyło. Jeszcze raz. Tu się wszystko zgadza. To. No i ten drugi ma kółeczka. No. Więc blokada jest tylko na Y. U2. Gotowe. Teraz load, czyli siła. To już trzeba w step, inaczej się nie da. I to będzie skoncentrowana siła. Pierwsza jest tu. Jak widać, jest w prawo na x-owej. Więc x to jest CF1, y CF2. Więc tu trzeba wpisać. A, no i jaka jest ta siła? Siły zróbmy na przykład 5000 newtonów. I jedną, i drugą. Więc 5000. I zrobiła się w prawo, ponieważ wynik, znaczy wartość była z plusem. Gdyby dać minus, to byłaby w lewo. Znowu. Teraz tutaj. No i ona jest skierowana w dół na Y, więc tym razem w tym oknie CF2 i z minusem, bo w dół. Też 5000. Jest w dół. Ok. Ostatnie okno. Mesh, czyli siatka. Bo każdy element, który się w Abakusie oblicza, to trzeba go zamienić na taką siatkę, którą potem on wylicza. Dla niego teraz jest po prostu jakiś taki model, który nic nie znaczy. Więc pierwsze, co trzeba kliknąć, to tu, potem seed part. W przypadku tego zadania, przy mniej więcej takich wymiarach, jak się wybierze 1500, to elegancko zrobią się tylko punkty tutaj, było je widać przed chwilą, nie? O, tutaj. Bo to zadanie tak tego wymaga. Bo można by zrobić pełno punkcików i potem wynik byłby o wiele bardziej dokładny, ale to zadanie akurat tak jak to przewidział autor, wymaga czegoś takiego. To się również znacznie szybciej będzie liczyło przez to, że jest mniej dokładne. Ok, trzeba wejść mesh, element type, zaznaczyć całość.
I trzeba tutaj wybrać truss. I to wszystko, co tutaj trzeba zmienić. OK. W tym momencie model jest gotowy do zasiatkowania, więc trzeba kliknąć Mesh Part i tu wybrać Yes. Jeśli się zrobi taki niebieskawy kolor, to znaczy, że się udało. Ostatnia rzecz, co trzeba zrobić, to job. Stworzyć nową pracę. Musi być full analysis, ale to zawsze jest domyślnie ustawione. OK. Teraz to można wejść w manager i submit. Jeśli wszystko się dobrze zrobiło, nie pominął żadnego kroku, który jest potrzebny, to zacznie to robić. Jeśli się nic nie dzieje, no to coś zostało pominięte. Jakiś krok, którego nie można pominąć. No teraz sobie tutaj liczy. OK, completed. To można kliknąć results. I jak się kliknie tutaj, to widać efekt. No dobra. To teraz, jeśli chodzi o Abaqusa, to tyle. Jak teraz uzyskać to wszystko? Więc tak, trzeba wejść w Tools, Query, Probe Values i tu jest guzik, troszkę mało widoczny, ale Field Output. I teraz tak, tu trzeba wybrać RF. RF to jest Reaction Force at Nodes, czyli właśnie reakcje w podporach. RF1 to jest X, a R2 to Y, ale wystarczy kliknąć RF1, to się teraz tu pojawia. Trzeba wybrać węzły, czyli nodes. I jak się wybierze wszystkie tutaj, all, to się tu RF2 samo pojawi wtedy. No dobra, i teraz troszkę to trzeba rozsunąć, żeby nie przeszkadzało. No i podpory są tutaj, w punkcie A i w punkcie B. No więc trzeba tu kliknąć. Hops. I tutaj. Hops. No i teraz tu jest RF1, czyli X dla punktu A i Y dla punktu A. A tu tak samo, tylko dla punktu tego tutaj B. No więc jest minus 5000 x-owa. To można tu wpisać. Minus 5000 i to jest w newtonach wynik.
Natomiast tutaj Y jest 714,3 w zaokrągleniu. Oj, gdzie tu licha jest? 714,3 Newtona. Teraz x jest tutaj 0 i to się zgadza, no bo kółeczka, nie? Nie ma reakcji na x-owej. 0 newtonów i y 4285,7. Ok. No dobra. To teraz sprawdzenie. To się robi no czysto na kartce. Więc tak. Trochę mniej wygodnie będzie na komputerze pisać, ale... F, suma. Nie mam znaku sumy, więc zrobię po prostu E. F i X jest równe RAX plus, ponieważ ta siła jest w prawo, to plus F1 i plus RBX równa się. A no to oczywiście jest równe 0. A z tego wynika, że dobra. No i teraz dane trzeba podstawić. RAX jest równe minus 5000 plus F1 jest równe 5000 no i plus 0. No więc to się zeruje. Zgadza się. To teraz suma na y-owej. Co to jest? Dobra. Jest równa 0. Więc troszkę przybliżyć. Więc tak. Co na y jest tak. Siła F2 jest z minusem. Minus F2 i plus RAY plus RBY. I to się równa Znaczy, przepraszam. Tutaj minusa jeszcze nie ma. Tu będzie. Czyli minus 5000 plus 714,3 plus 4285,7. No i to się równa. No tu widać, to będzie 1990, no zgadza się. Będzie 5000, tu jest minus 5000, 0, zgadza się. I to jest wszystko, jeśli chodzi o sprawdzenie. Teraz naprężenie normalne. Tutaj widać jest S, stress component. S11 jest do wyboru tutaj, apply. Spyta się, czy można usunąć to tutaj wyniki, tak. I teraz z kolei S w tych zadaniach zawsze się liczy w elementach. No i co? W zadaniu proszę o policzenie naprężenia w tej, jak to się nazywa, matko, w tym pręcie i w tym pręcie. No to trzeba je zaznaczyć. Ten pręt i ten pręt. Jest minus 50, to jest wynik w megapaskalach. Czyli można wpisać minus 50 megapaskali, a tutaj 102, gdzie jest 102? Tak, 102,041 megapaskala.